Z tej strony Niezgodna i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną EnderQa.
Hej.
Możecie znać jej kanał, możecie nie znać jej kanał. To jest EnderQa Games, jej kanał. Wbijajcie, ale oczywiście pamiętajcie o jednym najważniejszym. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapeczki w górę i jeszcze napiszcie może na dole jakiś byle jaki komentarz. Byle jaki normalnie. Oby nie hejterski, proszę, oby nie ten. A my...
Ej, czekaj, ja zaraz przyjdę, okej?
Dobra. A my... Ja nie przedłużam i zaraz idziemy grać i pokażemy wam jakieś skille mamy. Oczywiście...
Hejka, tu EnderQa. Dzisiaj jestem Gniezdo. Witaj się.
Siemka!
Dzisiaj będziemy grać w różną grę Brawl Stars. No i to po prostu pokażemy, jak grać.
Ona
U mnie będzie odcinek na naszym kanale. Zapraszam na jej kanał.
Ona tam nagrywa swój odcinek, przepraszam.
Zapraszam na jej kanał. Będzie też odcinek.
Uuu, 20 ranga na Shelly?
A co? Na kolcie.
Call?
Na kolcie też mam. Patrz. Wiesz co, ja mam taki zadymiarza.
Ja tylko mam na El Primo.
Po prostu patrzcie, ile mam puszek. Patrzcie, jakich mam zadymiarzy. Nic mi nie dropi.
Uwaga, każda łapeczka w górę to jest moja motywacja do grania, żeby wbijać pucharki, żeby dostać tego... Przepraszam, poczekajcie.
A u mnie każda łapeczka w górę to jest 1% szans na jakąś postać.
Każda łapeczka w górę to jest motywacja dla mnie, żebym po prostu wzięła się po prostu do roboty i weszłam, żebym wbiła 80.
Dobra, weź się!
I każda motywacja to jest ten. Oczywiście nazbieram na odcinek Megaboxa i go sobie otworzymy. Może nawet 2-3 megaboxy sobie nazbieramy i będziemy sobie otwierać na odcinku. Oczywiście będzie opening niedługo.
Nie Shelly nie wygrałem.
Tylko po prostu zbieram na ten o tutaj.
No dobra, to zagrajmy sobie jedną arenę w duo.
Weź ścisz ten telefon. Jezu, muszę tak głośno gadać, a mnie gardło boli.
Co mówicie o mnie?
Weź ścisz ten telefon, bo widzowie nie będą słyszeć, jak gadam.
A ja mam na maksa.
Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli lubicie Brawl Stars.
Zostaw mnie litość! To jest zaraz w dupę.
Rico? Ricochet? Trzeba go z drugiej strony zajść, czekaj, będziemy. Na 4 powery. Dawaj go, dawaj go, dawaj go! On ma ulta, poczekaj, bo Rico z ultem jest niebezpieczny.
No.
No chodź zużyj. Kurde, to jest ten
El Primo! A!
Rosa jeszcze do... Chodź tą Rosę!
Nie mogę. Mam małe życie. Faktycznie mam małe życie.
Chodź na niego, chodź na niego, chodź na niego, chodź. Pół HP, pół HP. Jezu!
Zabity? Siema.
Jezu, zapomniałam, że on ma taki długi zasięg.
Co?
Colt i chciałam go na blisko, chciałam go na daleko rozwalać, on nie.
O, ale mi
Jeden rozwalony. I teraz Rosa ma 10 power cube'ów.
Ale to niech będzie ten. Dla koksiego wraty się Feniks zabij go. Dobra,
Nie, nie dobiję.
tutaj stój.
No to ja będę tutaj stać, nie, ja będę tutaj stać normalnie. No ja będę tam stać, no jak ściany tam w ogóle już nie było.
No bo ja nie widziałam, że on ją rozwali. Dobra, jak widzicie, tak umiem grać. Postać dla...
Skrzynka chcecie, żebym otworzyła, zostawiła, w sensie chcecie, żebym to zostawiła na potem tą skrzynkę,
Dobra, widzowie, potęga.
czy teraz otwierać? Napiszcie w komentarzu, czy jak dostanę skrzynkę na odcinku, no to muszę ją otwierać, czy nie.
Jeżeli nic mi nie wyleci... Hej, a
Zostawcie łapkę w górę.
zauważyliście, że u Shelly na stroju na Shelly jest w kształcie czaszki. No i dlaczego teraz? Dobra. Jeżeli tu coś będzie... Nie, nic tu nie będzie. Jak zwykle. O, bonus. Tikeciki będą. Ty masz ticket.
Słuchajcie, może zrobię jakiś klub dla wszystkich widzów, nie tylko dla dziewczyn.
Ile masz ticketów?
A to jeszcze muszę pogadać z Akari Chen, ponieważ to ona wymyśliła ten klub, ale ona ma coś takiego, że po prostu nie może sama zrobić klubu.
Kto mnie wywalił z klubu?
Rozumiecie? Dobra, zaczynajmy. Przecież możecie wiedzieć, że już mam legendę, ale jeżeli jeszcze ktoś nie wie, no to mam Sandy. Już dawno ją dostałam. Gdy miałam gdzieś 2000 pucharów. 1000 lub 2000 pucharów. Ostatnio wyleciała mi epicka postać. Mam ją grać Pinkę czy nie?
Dobra, ostatnia arena. Na tym pięknie.
Kto ma rozwalony telefon, łapeczka w górę. Oczywiście ten, kto ma... Dobra, nie. Widzowie to właśnie widzą, co mi się z telefonem dzieje. Tylko widzowie, Enderka, widzowie właśnie to widzą, co mi się z telefonem dzieje. Ty widzisz, jakie ja mam lagi? Mi oto tak, o tak stało.
A ja widzę, a ja tak widzę na twój kanał i myślałam, że to i tak mam takie lagi.
Jezu! Zostaw. Bo dostał ten typ. Jezu, jakie lagi!
A ty widzisz, co on z tobą robi? Nobie.
No właśnie, bo ja mam lagi straszne.
A ty gnoju, a ty gnoju, rozwalił mnie.
Dobra, słuchajcie. Karinka właśnie teraz się żegna.
No, dobra, to czekaj.
Poczekajcie, poczekajcie.
Dobra, no to...
To ja Karinkę już z Discorda wyrzucam.
Okej. To narka?
No dobra, pa. Bo jak widzieliście, już sobie wywaliłam ją. No i oczywiście sobie może zagramy z Kuba MC. Dobra, to może z Kubiksem zagramy. Pozdro to takie, że masz... Pozdro Kubiks, że masz swojego... To słuchajcie, sobie gramy. Sobie gramy.
Siema!
Siema. Siema gościu, co robisz?
Enderka pozwoliła mi na czas mojego bana na jej konto.
Czyli masz jej telefon?
Nie, konto jej mam.
Słuchajcie, zaraz zagra mój kolega, który ma konto nagrane. Bo czekajcie.
Bana dostałam.
Bo my byliśmy, ja z Enderką byłam na Discordzie, ale ona jest u mnie tutaj w domu, obok mnie.
Nie no, nie jestem kolegą, żartuję żartami.
Co? Jest taki kolega, nie zdradzę go, bo on chyba nie chce. Dobra, to co grasz? Hej.
Nie wiem. Ja chyba będę mu to... Nie, no chyba.
Feli! O nie. Dobra, raczej mój kolega Kacper nie będzie ze mną grał. No bo musi coś tam zrobić z tym. Dobra, to idź już, bo ja tutaj nagrywam.
Gdzie Frania?
Czekaj, to ja zmarłam, czy to ty zmarłeś?
Gdzie jest Frania?
Ja zmarłam.
Nie gdzie Frania?
Nie wiem. Kacpiro. <laughs> No idź klep tym swoim grzebieniem, a nie stoisz w krzakach i czeszesz krzaki. Tak wiem, nie jestem zabawny. Ale zostawcie łapeczkę w górę na pocieszenie. <laughs> Oczywiście. Na niego! Dobra, nie na niego. Przepraszam. Chłopie! Dobra, dzięki ci za gierkę. Dzięki ci za gierkę. Pozdro. Dzięki i trzymajcie się, nara.
Już kończysz?
Oczywiście jeszcze pamiętajcie, subujcie ten kanał, bo mi na tym bardzo